Ostatnio zjadłem takiego dużego kotleta, tak mnie pocisnęło, dwie godziny siedziałem w kiblu. Ostatnio nawet ćwiczę i wyciskam na klatę pięćdziesiąt osiem i pół.
Jej, ale on jest interesujący i mądry.
I pół!
On nic dla mnie nie znaczył. Ponoć czas leczy rany. Raz, dwa.
Widzę, że ci smakowało. To na pewno on.
Miłość w Nowym Jorku, miłość w Paryżu, miłość w Rzymie, kurwa miłość w Sraczu. Jestem teraz wolna jak ptak. Mogę robić, co tylko zechcę.
Przykro mi, chłopcy, ale jestem już zajęta. <laughs> Prawie. No cześć. O, widzę, że spotkałeś starą przyjaciółkę. Długo musiałam na ciebie czekać, kochanie. Powiedz mi, dlaczego on mnie kocha. Mam jakieś takie dziwne uczucie w brzuchu.
Może to motylki?
Nie, po prostu chce mi się srać.
No wiesz, przelizałem się z nią, potem z jej przyjaciółką.
Oby ci dalej tak dobrze szło.
Łap drzwi, łap drzwi! Spieszę się, zapomniałem portfela, zapłać za mnie.
No cześć, Adam. Nie pamiętasz mnie? No tutaj Karolina. Co tam u ciebie słychać? A, masz już żonę i dzieci?
Wróć do mnie. Tęsknię za tobą. No to pa.
Nara.
A kiedy ostatni raz rozmawialiście?
No jakieś dwa tygodnie temu.
Przecież on cię centralnie zlewa.
Pewnie mu się telefon popsuł.
Przepraszam, jesteś tutaj sam?
Przepraszam, co robisz z moim chłopakiem?
Są też pozytywy bycia singlem.
Ladies, all the single ladies. To moja wina. Z tej miłości nie mogę jeść, pić, spać.
Ej, to nie jest ten chłopak, który ci się podoba?
Przepraszam, proszę pani. Czy mogłaby pani... No przyznać się, kto mi postawił to piwo?